Witamy bardzo Państwa serdecznie na kolejnym webinarze nagrywanym w Gdańskim Ośrodku Promocji Zdrowia i Profilaktyki Uzależnień. Dzisiaj naszym gościem jest naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Gdańsku, komisarz Zbigniew Korytnicki.
Witam serdecznie.
Ja nazywam się Zbigniew Kowalczyk. Porozmawiamy dzisiaj, proszę Państwa, o trzecim z kolei temacie, jakim są urządzenia e, transportu osobistego, urządzenia wspomagające ruch, e, jednym słowem hulajnogi i reszta urządzeń, które pomagają nam się poruszać, a których na ulicach spotykamy coraz więcej. Wiecie pewnie Państwo, że niedawno <clears throat> weszły przepisy, które usankcjonowały nieco, uporządkowały, w ogóle wprowadziły nowe zasady, z, dzięki którym ruch przebiegać powinien płynniej. Panie naczelniku, jak to jest? Przypomnijmy sobie z tymi urządzeniami.
Dokładnie, dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku doczekaliśmy się e, nowelizacji ustawy Prawo o ruchu drogowym i niektórych innych ustaw, które w końcu to, co działo się na naszych drogach, e, zostało włożone w ramy e, prawodawstwa i tak ustawodawca wymyślił trzy rodzaje e, pojazdów, które dzisiaj w tych kategoriach się mieszczą. Pierwszy to hulajnoga elektryczna. E, drugie, cały zakres, że tak powiem, pojazdów to urządzenia transportu osobistego. I trzecie to są urządzenia wspomagające ruch. Każda z tych, z tych grup pojazdów jest zdefiniowana. No jeżeli chodzi o hulajnogę elektryczną, to można by powiedzieć, że nie ma problemu, wszyscy wiemy, jak to wygląda, czego dotyczy ten przepis, ale jeżeli już mówimy o urządzeniach transportu osobistego, to rodzi się pytanie, co to takiego?
No właśnie. Widzimy nieraz panów jadących na jednym kółku bez kierownicy. To taki Segway bez kierownicy. I to są takie bardzo dziwne urządzenia, które się trafiają na naszym, w to, podczas naszego życia w ruchu drogowym. I to zostało usankcjonowane.
Tak, te wszystkie urządzenia, ja myślę, że też ustawodawca trochę przewidział to, co będzie <laughs> za jakiś czas, bo to oczywiście ewaluuje wszystkie nowe nowinki techniczne, które się pojawiają, no gdzieś trzeba je mimo wszystko za, za, zakwalifikować do jakichś grup pojazdów.
Tak.
Więc tak, wszelkiego rodzaju Segwaye, wszelkiego rodzaju jednokołowce, które mówiąc wprost posiadają napęd. To są właśnie urządzenia transportu osobistego i w końcu urządzenia wspomagające ruch. Rolki, e, wszelkiego rodzaju wrotki, e, deskorolki, hulajnogi, ale nie te, które posiadają napęd, czyli taki tradycyjny, odpychany, odpychany jedną nogą i tak dalej.
Deskorolki. Tylko tradycyjne nasze.
E, dlaczego o tym tak naprawdę mówimy? Ponieważ w mojej ocenie e, No ta wiedza, która e, powinna być, e, gdzieś, gdzieś umyka, gdzieś nie mamy jej. Ja powiem tak, żeby sobie to usystematyzować, trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz, że tak jak i hulajnogi elektryczne, tak jak i urządzenia transportu osobistego, to są pojazdy, na które wymagane jest uprawnienia. Wymagane są uprawnienia do kierowania tym. To nie jest tak, że każdy może sobie wziąć hulajnogę elektryczną i nią jechać. Eee, jakie uprawnienia? Takie jak na rower. Ale, czyli na przykład karta rowerowa dla osób, które ukończyły dziesiąty rok, dziesiąty rok życia, e, ale też mogą być to prawo jazdy kategorii A, A M, A jeden, B czy nawet T.
Czyli karta rowerowa.
Przypomnę, że to na ciągniki rolnicze. E, więc te, ten rodzaj kategorii uprawnia do korzystania z hulajnogi elektrycznej i z urządzeń transportu osobistego. Z czym się to wiąże? E, to jest pojazd.
Tak.
To jest pojazd i w związku z tym na przykład kierowanie takim pojazdem, czy to hulajnogą elektryczną, czy urządzeniem e, transportu osobistego, e, jest obwarowane choćby tym, że no niestety, kieruj bez procentów. Powiem szczerze, że e, no w Gdańsku mamy sporo tych hulajnóg elektrycznych, mamy kilka firm, które zajmuje się dystrybucją, wypożyczaniem tych urządzeń e, i zatrzymujemy mnóstwo uczestników ruchu drogowego, którzy poruszają się głównie hulajnogami elektrycznymi w stanie po spożyciu alkoholu czy po użyciu w stanie trzeźwości. Można to oczywiście zakończyć w postępowaniu mandatowym. Taki mandat może być do pięciuset złotych, ale bardziej oczywiście ważniejsze jest to bezpieczeństwo osoby, która się tym porusza, ewentualnie innych uczestników ruchu.
No właśnie, panie rzeczniku, bo nie powiedzieliśmy, tym pojazdem poruszamy się po jezdni czy po chodniku? Czy po ścieżce rowerowej?
Generalnie, właśnie, generalnie poruszamy się drogą dla rowerów. Taka jest generalna zasada. E, oczywiście e, hulajnoga elektryczna czy hulajnogą elektryczną e, powinniśmy poruszać się po tej drodze dla rowerów. Możemy poruszać się po jezdni, ale tylko w sytuacji, kiedy ten ruch jest ograniczony do prędkości trzydziestu kilometrów na godzinę, czyli mówimy tutaj de facto o strefach zamieszkania, o znanych z Gdańska stref tempo trzydzieści. Jeżeli ta prędkość jest powyżej trzydziestu kilometrów na godzinę, wyjątkowo kierujący takim pojazdem może korzystać z chodnika. Tutaj zwrócenie uwagi i pewnie pojawią się pytania, Jaka to prędkość, a mianowicie taka, która jest zbliżona do ruchu poruszania się pieszego. Ona nie została określona przez ustawodawcę i może dobrze, bo, bo
No tak, czyli jak pieszy biegnie na przykład sobie chodnikiem, to my możemy jechać nie wyprzedzając go podobnej prędkości.
dokładnie. Tu oczywiście różnie z tym bywa, tak? Wiemy, obserwujemy to, co się dzieje, e, wiemy, jak to wygląda, więc e, z tą prędkością, tymi hulajnogami też jest różnie.
No tak.
E, nie zmienia to faktu, że ta prędkość została określona w przypadku poruszania się chodnikiem w sytuacji, gdy prędkość jest podwyższona czy wyższa niż trzydzieści kilometrów na godzinę.
Niż trzydzieści kilometrów.
E, to powiedzmy, że jest dosyć jasne, dosyć przejrzyste. Kolejną kwestią, dosyć istotną, bo ona wpływa tak naprawdę na odbiór społeczny tych, którzy tymi hulajnogami się poruszają, a mianowicie parkowanie ich, pozostawianie ich. Ustawodawca też przewidział e, tę kwestię i mówi w ten sposób, że parkowanie takiej hulajnogi powinno odbywać się na chodniku, ale po tej drugiej stronie. Co to znaczy? Że przy tej krawędzi dalszej od jezdni. Nie tak jak w większości normalnych czy samochodów, pojazdów do dwóch i pół tony, tylko e, tych, e, te, to, to parkowanie, to pozostawienie ma się odbyć no, bliżej, dalej drogi, dalej jezdni.
Tak.
E, oczywiście warunkiem jest również pozostawienie półtora metra dla ruchu pieszych. Jest coraz lepiej w Gdańsku. Mieliśmy taki okres, kiedy te hulajnogi były porzucane, że tak się wyrażę, gdziekolwiek, one leżały sobie amuzą. Przypomnę, to, iż stało się, czy hulajnoga elektryczna stała się pojazdem, daje również możliwość scholowania takiego samochodu, ta, takiego, takiego pojazdu, takiej hulajnogi.
Takiego pojazdu.
No, to wiąże się z ogromnymi kosztami. W większości to są hulajnogi wypożyczane, ale mamy naprawdę współpracę z firmami, które wypożyczają te hulajnogi. W związku z tym, jeżeli ktoś ją pozostawi, musi się liczyć z tym, że będzie scholowana.
No właśnie.
Warto jeszcze wspomnieć o jednej kwestii, ponieważ ta zmiana w prawie o ruchu drogowym, która, przypomnę, od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku funkcjonuje, wprowadziła kolejny zapis. Mniejsza, że to jest artykuł piętnasty ustawy Prawo o ruchu piętnaście a Prawa o ruchu drogowym, a on odnosi się do tego, że osobie, która korzysta z urządzeń wspomagających ruch, czyli deskorolki, wszelkiego rodzaju wrotki, rolki i tego typu urządzenia, jej zabrania się znajdowania na drodze w stanie po użyciu alkoholu czy w stanie trzeźwości. Dlaczego o tym wspominam? Bo najczęściej policjanci zatrzymują do kontroli osoby pieszych, bo tak należałoby ich traktować, kiedy przechodzą na czerwonym świetle, tak, popełniają wykroczenie takie, abstrahując od, od tego, że znajdują się w stanie po spożyciu alkoholu.
No tak, popełniałem wykroczenie. Ewidentnie widoczne. Mhm.
Tutaj sam fakt, że ktoś znajduje się w stanie po spożyciu alkoholu, już jest wykroczeniem. Również można tutaj e, niestety dostać mandat w wysokości do pięciuset złotych.
W związku z tym, jeśli pewnie będą ku temu podejrzenia, objawy, czyli kierujący, jadący, poruszający się na przykład na deskorolce, no to jego zachowanie będzie podejrzane, czyli kierunek ruchu, nie wiem, chwiejność i tak dalej.
Tak, będzie się chwiał, gdzieś tam zatrzymywał, spadał z deski.
Dokładnie. To musi się liczyć z tym, że pomimo tego, iż bardzo ogólnie rzecz ujmując, e, prawo traktuje taką osobę jako piesze, pieszego uczestnika ruchu drogowego, to również no tutaj, nie wiem, kieruj bez procentów jest jak najbardziej zasadne, bo można się liczyć z konsekwencjami. Oczywiście trzeba wspomnieć też o bardzo ważnej kwestii, no, że jadąc taką deskorolką, jadąc na rolkach, na wrotkach, no ta prędkość jest większa, jest e, motoryka nasza zupełnie inna, więc połączenie tego z alkoholem jest naprawdę złym pomysłem. W związku z tym przestrzegam wszystkich, którzy chcieliby wypić sobie piwko i e, później pojeździć na rolkach, żeby, żeby tak robić.
Pojeździć na rolkach. Pewnie środki podobne do alkoholu również wchodzą w grę, bo ustawodawca przewidział tylko alkohol, panie naczelniku, czy też
Oczywiście, że nie. Tutaj mówimy o całej gamie i alkoholu, i środków działających dokładnie podobnie do alkoholu.
środków psychoaktywnych?
To jest ta sama kwalifikacja prawna, więc stąd mój skrót myślowy odnoszący się do alkoholu jak najbardziej.
Okej.
Oczywiście mówimy tutaj również o środkach działających podobnie do alkoholu.
No właśnie, to żeby to rozjaśnić. No mamy hulajnogi, mamy rolkarzy, no i mamy pieszych naszych. I konflikt między rolkarzami, pieszymi na chodniku, yy, wprawdzie przepisy unormowane, nie powinien się zdarzyć, ale też pamiętajmy, że ci piesi z tymi yy, urządzeniami wspomagającymi ruch i powinni się jakoś tam pogodzić. W Gdańsku mamy podzielone drogi rowerowe czasami na pieszy ruch i na ruch rowerowy, a czasami ta droga się łączy, czyli ci piesi razem z rowerzystami, razem z urządzeniami wspomagającymi ruch powinni się pogodzić. Czy sytuacja w związku ze zmianą nowych przepisów polepszyła się, pogorszyła się? Mamy jakieś dane, które mogłyby o tym powiedzieć, tak ogólnie nawet mówiąc?
Ja ujmę to w ten sposób. Na szczęście się nie pogorszyła. My bardzo się obawialiśmy, że od pierwszego czerwca przepisy, które w bardzo wielu ocenie osób były takie rewolucyjne jak na polskie warunki przepisów ruchu drogowego, a mówiące o tym, że pieszy ma pierwszeństwo również wchodząc na przejście dla pieszych, zbliżając się do niego, tak bardzo ogólnie to w mediach komentowano, doprowadzą do sytuacji, że no tych zdarzeń będzie po prostu mnóstwo, że piesi zaczną ginąć pod kołami czy samochodów, czy rowerów, czy, czy, czy innych urządzeń.
Aut.
Na szczęście tak się nie stało. Na szczęście tak się nie stało. Myślę, że już dorośliśmy do tego, że ta nasza świadomość jest na takim poziomie, iż wiemy, Liczba mnoga tutaj odnosi się do kierujących samochodami najczęściej, bo to oni głównie byli sprawcami tych wypadków, że pieszy, który zamierza wejść na przejście dla pieszych, ma to pierwszeństwo. Fajna zmiana, uważam, że, że wszyscy na nią czekali dosyć długo. Myślę, że idziemy w stronę tych niechronionych uczestników ruchu drogowego. To trzeba sobie jasno powiedzieć, pieszy, czy nawet osoba, która u-, korzysta z urządzeń wspomagających ruch, no jest niechronionym uczestnikiem ruchu drogowego i ta ochrona prawna mu się jak najbardziej należy, ale
Ale, no właśnie, czy pieszy może sobie tak wbiegać na to przejście dla pieszych, nie patrząc, czy samochód jedzie, na pewniaka?
we wszystkich informacjach, które pojawiały się, kiedy te przepisy wchodziły, mam wrażenie, że zapomniano o jednym dosyć istotnej, o jednej dosyć istotnej kwestii. Artykuł czternasty, który mówi o zakazach dotyczących ruchu pieszych, nie wykreślił zapisu odnoszącego się do kwestii takiej, iż pieszemu zabrania się wchodzenia na wyznaczone przejście dla pieszych, czy zabrania się wchodzenia bezpośrednio przed jadący pojazd, w tym również na przejściu dla pieszych. To jest dosyć istotna kwestia. Ja myślę, że mentalnie my jesteśmy już przekonani do tego, że on ma tam pierwszeństwo, ale to też pokazuje, że no niestety pewnego rodzaju zapewnienie sobie samemu ochrony ze strony pieszego cały czas jest, musi być, bo no jak to czasami sarkastycznie się mówi, no cóż z tego, że miał pierwszeństwo, skoro ma połamane nogi. E, trzeba o tym pamiętać, trzeba na to zwracać uwagę, trzeba mieć świadomość faktu, że niestety ustawodawca pozostawił za-, zapis, zakaz zabraniający wchodzenia na jezdnię bezpośrednio przed jadący pojazd, co jest logiczne, ale w tym również na przejściu dla pieszych.
No tak.
Trzeba pamiętać, ustępujmy pierwszeństwa pieszym, e, zwracajmy na nich uwagę, ale również piesi, uważajcie na siebie i pamiętajcie o tym, że taki zakaz istnieje.